Zemściłam się na mojej prześladowczyni. W pierwszej klasie była taka jedna dziewczyna, nazwijmy ją Basia, najpopularniejsza w klasie, zawsze otoczona innymi, głośna, pewna siebie i absolutnie uwielbiała mnie dręczyć. Klepała mnie po tyłku, szczypała, szeptała wszystkim głupoty na mój temat. Prosiłam: przestań, ignorowała to. Mówiłam to nauczycielce, nic. W końcu nie wytrzymałam. Odwróciłam się i walnęłam ją prosto w twarz. Zostaw mnie w spokoju, powiedziałam. I wiecie co? To ja dostałam karę. Zostałam po lekcjach. Nie wiedziałam nawet, że w pierwszej klasie dają kozy. Ale serio? Nie obchodziło mnie to. Złamałam jej nos i byłam z siebie dumna. Przez lata Basia dalej była złośliwa. Nie każdego dnia, ale wracało. Aż do dnia, kiedy zmarła moja mama. Nie oczekiwałam współczucia, ale twoja matka na to zasłużyła. Rzuciła. Ty też będziesz ćpunką jak ona. Coś we mnie pękło. Wstałam. Złapałam ją za włosy. Zostały mi w dłoni kępki. Oderwałam jej sztuczne rzęsy. Uderzyłam jej głową o ścianę. Wpadła nauczycielka. Próbowała nas rozdzielić, ale ja nie przestawałam. Zerwałam jej paznokcie do krwi. Zawiesili mnie na 2 tygodnie. Ją na 3 dni. I chociaż powinnam była czuć wstyd, nie żałuję. Po raz pierwszy zrozumiała, że jestem człowiekiem. Nigdy więcej się do mnie nie odezwała, a po tygodniu przeprosiła. Nie jestem dumna.